Hej, cześć, witajcie, z tej strony Polak2013, a to jest kolejny odcinek drugiego sezonu Minecrafta na modach. I jesteśmy dzisiaj w pełnej ekipie, czyli jest ze mną Gim
Witam bardzo serdecznie.
i Kamil. Przywitałbyś się. A nie. Dobra.
Nie mowa.
W każdym razie dzisiaj mamy bardzo ważną misję, czyli po pierwsze rozwijamy dalej nasz system autocraftingu, to jest na pewno. Na pewno będziemy musieli przyspieszyć, pająk głupi, nasze maszyny, a w szczególności crusher. I główny cel dzisiejszego odcinka, tworzymy crafting na dysk 64K, gdyż wyciągnął ktoś itemów trochę. W każdym razie zapchał nam się ten dysk, ale któryś z chłopaków już wyciągnął trochę itemów, widzę. A, po prostu przypakować apatit w bloki. Okej. Dobra. Ale nie pakuj tak piasku. Kurde, nie zajmuj mi craftingu teraz. Ziomeczek. Dobra. W każdym razie, tak jak mówiłem, tworzymy dysk 64K. I 64K dyski. Aha. Dysk storage'owy, nie processing, tylko 64K storage part. Czekajcie. Ten ma być, czyli on ma być tak. No i ciach. I lecimy sobie po kolei, tak? Czyli tak, to już wiem, że mam zrobione. I teraz lecę tutaj po tym. Teraz tak, to. I teraz tak, wiem, że to mam porobione, więc lecę po 16K. Procesorki, no to mam już stworzone, więc tak, 16K, 4K. Tak, teraz 4K. I 1K jeszcze trzeba stworzyć. Tak, storage i 1K. Ok, dobra. I teraz wrzucamy to w nasz autocrafting. Halo Crafter Manager, dziękuję. I spróbujemy wykraftować 64K storage disk. Czego nam brakuje? Szkła i stringów. Nitek. Nitek nam brakuje, panowie. Wool. Nie mamy wełny, nie mamy nitków. A, nitki mam dwie przy sobie, no to akurat <laughs> idealnie mam praktycznie. Ale brakuje szkła. Dobra, szkło to nie jest problem. Bierzemy sand, jedną sztukę piasku, glass, też jedną sztukę i ustawiamy, że pobierasz sobie te dwa surowce i oczywiście pobierasz sobie jeden surowiec, oddajesz nam drugi. Jest fajnie, nie wiem po co tu biegłem, skoro mogłem przez Crafter Manager to rzucić.
Moja logika. Dobra. 64K. I start. Wykona nam się. Już nam się powolutku wykonuje. Znaczy powolutku. <laughs> Dość szybciutko, nawet bym powiedział, że się wykonuje. No, sekundkę mu to może zająć, tym bardziej, że on się tutaj będzie przepalał, nie przepalał. To jest na pewno chwileczka dla niego, tym bardziej, że tutaj będzie wytwarzał silikon, tak? Tą maszynę zaraz też będziemy przyspieszać, gdyż ona jest za wolna i to znacząco za wolna. To zresztą też. Nie ukrywam. To zresztą też. Tak, no bo tutaj wszystkie procesorki mamy do przepalenia, nie? Wszystkie są do wytworzenia. Tu, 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 tu. Tak, wszystkie. No prawie, że wszystkie. Dobra, w każdym razie speed upgrade. Speed upgrade'y konkretnie z Mekanismu. Gdzie one są? Oho. Gdzie one są? Tu mamy speed upgrade. Dobra, ciach. I właśnie, nie mamy szkła i nie mamy Enriched Alloyu, czyli Metallurgic Infuser musi się u nas pojawić. Dobra, jak go wykonać? Ciach, ciach. Metallurgic Infuser. Mamy wszystko, piec nam tylko brakuje. O. Nie, to się nawet fajnie składa, że tylko piecyków nam by brakowało. Byśmy go od razu mogli postawić i włączyć, żeby on działał. Ha! Dobrze, Metallurgic Infuser jest już u nas. Czyli jeszcze Redstone i Iron. Już będziemy mieć to wszystko u siebie. Dobra. Ja bym to postawił standardowo w naszym układzie. Znaczy układzie. Kompleksie maszynowym. Tak to teraz będę nazywał. W pierwszym lepszym miejscu, że tak to powiem, bo na razie nie mam jakiejś weny szczególnej na układanie tego tutaj. Więc dobra, redstone jest już na miejscu i powolutku, oczywiście powolutku będziesz to przetwarzać, dopóki oczywiście tego nie przyspieszymy, bo potem to będzie zapierniczać. O, i właśnie, po co ja tam biegłem? Przecież mam możliwość się przeteleportować. Tak, ten systemik stworzył Gim z Kamilem prawdopodobnie, jak dobrze kojarzę, tak? Dobrze mówię, Gim?
Jaki system?
Znaczy, no te travel anchory wyście postawili we dwóch, nie?
Kamil postawił.
A, no to dzięki wielkie, Kamil, super robota. Dzięki, że o tym pomyślałeś.
Ok, to już mamy. I teraz upgrade kity. No właśnie, bo tamto nam się będzie wykonywać bardzo powolutku. I upgrade kit też będziemy potrzebowali niestety w większych ilościach. Inwar. A, nikiel. Nikiel. Pół staka niklu do staka irona chyba też było. Dobrze mówię? 2 do 1 szło. Mi się wydaje. W tej oto maszynce. Aj. Proszę się nie zacinać. Serwer. Jak TPS stoją? Nawet do gazowni farm masz obok, to doprowadzone, więc pożegnaj TP. No spoko, spoko. Dzięki. Dzięki, dzięki śliczne, że to stworzyłeś, że o tym pomyślałeś. Bo ja o tym myślałem, żeby to stworzyć ostatnio, ale jak wiadomo, ja jestem zbyt leniwy. Tak. Leń ze mnie jak... Nie ukrywam. Nie będę tego ukrywał, przyznaję się bez bicia, prawda, jestem leniwy i jakby nie chciało mi się. A propos, ten warsztacik nasz mały będzie trzeba troszeczkę przerobić później. Bo tutaj jest wszystko naćkane w jednym miejscu i jakby to mnie zaczyna boleć w oczy. A właśnie, tak, tych kabli nie połączymy razem, dobra. No dobrze wiedzieć. Chciałem to zweryfikować. Dobra, Enrich Alloy już też mamy. Wiesz co? Dobra. Ja sobie DND-ra chyba stworzę i będę się DND-rem tepać do tego wszystkiego. To jest jakiś plan. Dobra, to się nam wytwarza jeszcze, więc wróćmy do speed upgrade'ów z Mekanismu. Glass. Weźmy sobie dwa staki szkła zamówmy. Niech one się wytworzą. Wiem, że to będzie powolutku szło w tym momencie. Dosyć, ale no niestety muszę to wykonać prędzej czy później. Glass. Wow, aż dwie sztuki, trzy nawet. Dobra. Ile możemy speed upgrade'ów wrzucić w maszynę z Mekanismu? Pamięta któryś?
16 albo 8.
8. Kamil mówi, że 8. To ja myślę, że Kamil ma rację w tym momencie. O. Wrzućmy na razie 3. Bo tyle mam. Zresztą, kurczę, 3 jak wrzucimy, to i tak będzie naprawdę za życia, jak to się mówi. Gdyż nie ukrywajmy, ale to nam znacząco zwiększy pobór energii.
Przy 3 to już jest 35 RF-ów per tick. Ej, w sumie może bym wrzucił więcej, zobaczymy, ile będzie per tick zjadać nam energii. Przy powiedzmy pełnych 8. I mi się aloje skończyły. No to na razie wrzucimy 6. Zobaczymy, ile to będzie pobierać. Ciach, ciach. 62, 111, 200. Kuźwa. Sporo. <laughs> Sporo. Ej, to może jeszcze energy upgrade bym tutaj wrzucił. Tak, dzisiaj będziemy zajmować się takimi... <clears throat> Przepraszam. Upgrade. Takimi stricte rzeczami. A, i tak nie mam tych alojów. Typu przyspieszanie właśnie, kurczę, naszego craftingu, dlatego że <clears throat> nie oszukujmy się, ale będę chciał niedługo zacząć większe projekty i w tym momencie mi się to przyda. To dość bardzo znacząco. No, crafting grid, proszę się otworzyć, dziękuję. A, golda nie mam. A, i nie będę miał spulweryzowanego golda. No właśnie. Proszę się otworzyć. Aj, tylko on będzie go i od razu wysyłał tam. A. No właśnie, spulweryzowane złoto on od razu będzie zabierał. Kurczę. Nasz system jest w ogóle nieprzemyślany. Będę musiał pomyśleć nad zmianą jego troszeczkę. Nie, wiesz co, ja go zrobiłem i myślałem, że to będzie lepiej troszeczkę <laughs> działać. Ale dobra, przyznaję, to jest akurat mój błąd, trochę zlamiłem. O, i już mamy mniejsze zużycie. Przy okazji będziemy magazynować energię w sobie większą. Fajnie. 3, 2, 26, tick 19. Na 19 stanęło, dobra. Na 19 stanęło. Jeszcze 2 na speeda możemy wrzucić i zobaczymy, ile on będzie wtedy zjadał. Tak, dzisiaj będziemy takie testowanie robić, powiedzmy. Tu.
Waiting for server. Ale ja podejrzewam, że to już nie jest efekt tego, że serwer się zawiesza, tylko efekt tego, że on nie ogarnia tego, że mój Minecraft nie ogarnia tego tak do końca, jak powinien. Ale dobra. Waiting for server. Nie, ja podejrzewam, że to z moim internetem coś jest nie tak znowu. Zresztą już nie pierwszy raz się to psuje. Dobra, nieważne. Dobra, i wrzucamy sobie kolejne dwa upgrade'y, ostatnie w sumie. Do naszego, tak, tu mamy 8 na 8, tu 6 na 8. 10 razy więcej. 62 RF-y per tick. I powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę zadowalająca ilość. I teraz zobaczymy, jak szybko nam się silikon stworzy. Oh yeah. Dobra. No, tylko to. Tylko silikon. Zamówimy sobie silikon, powiedzmy staka silikonu. Start. I jak szybko nam się wytwarza teraz silikon? To jest to pytanie. No ja myślę, że znacząco szybciej. Kamil, jak myślisz? Chodź tutaj. Przyjdziesz? Teraz to ma moc, nie? Może być. Nie, no to wali, może być. Prawda? No, powiedzmy, że to akceptuję, nie? Rozumiecie. Dobra, w każdym razie nasz 64K już nam się wykonał. Wow, naprawdę fajnie. Maszynka dwa tiry wyżej i będzie ok. Mówisz o tym Elite Factory. Dobrze mówię? Wiesz co, myślę o tym, że to możemy zrobić później, jak już będziemy mieli trochę więcej surowców, trochę bardziej rozwinięty mechanizm. To myślę, że wtedy będzie jak najbardziej ok, że to zrobimy. A jak na razie, no to tak jak widzisz. Dobra. Teraz tak, stąd zabieramy nasz inwar. Poproszę. Proszę się otworzyć, halo. Smelter. Dziękuję. Tu jeszcze trochę zostało do wykonania, dobra. No, proszę się otworzyć craftingu. Dziękuję. Czy ja serio nie wziąłem go ze sobą? Czy ja serio mam takiego laga, czy o co tu chodzi? No, halo, otwórz się.
A tu jest pulverizer taki tworzenia na bieżąco rzeczy, dobra. Dobra. No, dziękuję za otwarcie. Dobra, wrzucamy. I teraz upgrade kit. Teraz tak, od najsłabszego oczywiście trzeba będzie zaczynać, więc na razie sobie polecimy tak. Hardened. Już go pójdziemy od razu zaaplikować, żebyśmy na bieżąco sobie ulepszali naszą maszynkę, czyli już mamy ten lepszy troszeczkę i ona już troszeczkę więcej prądu zjada, ale jest jednocześnie troszeczkę szybsza. Ok, lecimy z kolejnym tierem. Tutaj nam będzie brakować tak, Silver Geara i Hardened Glass. Hardened Glass albo Quartz. Hardened Glass będzie chyba łatwiej wykonać, mi się wydaje. Kurczę, jak to się... No właśnie. Jak to wykonać? Strzelę, że to było tak. Obsydian w formie skraszowanej i lead. To tak mi się coś wydaje. Więc wrzucę do tego crushera 32 obsydian. Proszę, już nie, nie, musi iść do pulverizera. Dobra, pulverizer też tam ma. Dziękuję. Czy nasz induction smelter skończył pracę? To jest też pytanie. Czy serio oba te przedmioty muszą być w formie zmacerowanej? Chyba tak, więc ja za sekundkę do Was wrócę, jak tylko mi się to przetworzy. Ok, wytworzyło nam się już parę sztuk hardened glassu. A, jeszcze jedną weźmiemy. I pójdziemy do naszego systemu. Dobra, teraz tak. No, szybciutko crafting gridzie poproszę Cię. I wytworzymy sobie ten reinforced jeszcze jeden. I powiem Wam szczerze, że jak tak stałem i czekałem na to wszystko, to przypomniało mi się o jednej rzeczy. Zaczynamy mieć delikatne problemy z energią i ostatnio już musiałem dostawić kilka silników, więc stworzymy sobie w tym momencie upgrade do silników od razu, żeby nie stawiać ich więcej bez sensu, tylko postawimy sobie właśnie takie upgrade. Zobaczymy, czy mi wystarcza surowców. 12 upgrade'ów konkretnie bym potrzebował, czyli 12 tego. Teraz 12 upgrade'ów. Czy mi wystarczy wszystkich surowców? Wystarczyło. Super, świetnie, cieszę się. I teraz tak, jeszcze bym potrzebował takie coś jak augment.
Ale augment, który zmniejsza ilość paliwa, które spalamy. Processing to nie. To będę musiał wrzucić w ogóle do naszej maszynki, ale to nie teraz. A gdzie to jest? Increase power to nie. O, katalizer. No właśnie. I takich katalizerów również stworzymy 12. Czyli damy każdemu tak naprawdę silnikowi jeden taki augment i jeden upgrade. Po jednym upgrade'zie, po jednym augmencie. I teraz uzyskamy co? Uzyskamy tyle, że po pierwsze nie będziemy tyle paliwa spalać, to jest po pierwsze, a po drugie będziemy troszeczkę więcej energii produkować. Czyli przy w sumie jeszcze mniejszym paliwie niż dotychczas będziemy produkować więcej energii na tick. W sumie nie tylko na tick, ale i generalnie z każdego wiaderka etanolu. Tak jak ile teraz? Maksimum 60. Czyli zwiększyliśmy o 150% wydajność naszej elektrowni. 720 RF-ów per tick w tym momencie produkujemy. Tak, dobrze mówię? 12 razy 60, no 720. Tak licząc pi razy drzwi na szybkiego. Więc myślę, że jest to naprawdę już porządna wartość. Jak się ktoś nie zgadza, to musi się zgadzać. W każdym razie dla nas to jest już dość porządna wartość. A tym bardziej, że tak jak mówię szczery, to i tak tym kablem na razie nie pójdzie więcej jak 1000. Niestety ten kabel jest ograniczony. Dopiero później, jak będziemy mieli już 4 kable, to tam 4000 myślę, że pójdzie. Chociaż też nie jestem tego pewien, czy 4000 akurat przez elektrownię wyciągniemy w ogóle 4000. No to się okaże w praktyce później. W każdym razie na razie tego nie składujemy i nie składujemy. Coś tam niby składujemy, prawda? Aczkolwiek nie są jakieś to zawrotne liczby, którymi <laughs> podbilibyśmy świat. Tak najprościej mówiąc. Dobra, teraz tak. Co ja bym chciał jeszcze stworzyć? Chciałbym rozwijać... A ja wiem, co ja bym chciał stworzyć. Dobra, już wiem. Stworzymy sobie dwa ender chesty, o ile mamy blaze. Mamy blaze, dobra. Poprosimy dwa ender chesty.
Dwa. Uuu, nie mam wełny. Chłopaki, mamy owce?
A gdzie tam?
Nie mamy owiec.
Ani
Czyli w tym momencie trzeba by iść się wybrać. Prawdopodobnie tam koło naszych farm, koło biogazowni. Jakieś owce się kręciły. Z tego, co ja pamiętam. No kurczę! Proszę mnie nie blokować, dziękuję. Proszę się wczytywać szybciej. Tak, muszę coś z moim internetem pomyśleć. Bo o ile wysyłanie jest naprawdę na fajnym poziomie, tak pobieranie już kurczę leży. Znaczy w ogóle to jest generalnie wina karty sieciowej, ale to jest w ogóle taki... Mijam to w ogóle. Tak, to co widzicie teraz przed waszymi oczami to jest wina tylko i wyłącznie mojego internetu. Świetnie po prostu, prawda? A pytanie, jest tu jakaś owca może? Ej, kurczę, nie złamujcie mnie, że ja będę musiał teraz lecieć specjalnie po owce. Może tu gdzieś coś? Są same krówki. Jest owca. Dzień dobry, owca. Obetnę cię. Do Ender Chesta. Potrzebuję wełnę. Nitki dorobiłeś? Jak dorobiłeś nitki? Ale z czego te nitki dorobiłeś? Znaczy w ogóle myślałem, żeby Mob Grinder w ogóle zrobić chyba na odcinkach. Może w kolejnym odcinku zrobimy Mob Grinder? Co wy na to? Zrobilibyśmy jakiś mały Mob Grinder, zbieralibyśmy trochę moss. Znaczy Pink Slime'a na razie nie, na razie tylko Mob Grinder taki pod Monster Essence i pod itemki. Dlatego, że te dwie rzeczy mi się na pewno przydadzą. Dobra. I teraz jakieś barwniki potrzebujemy jeszcze. Pytanie jakie? Ja bym może wziął lapis, 4 lapisy i rose busza. Pytanie, czy już nie mamy takiego chesta ustawionego. I konkretnie bym zrobił w ten sposób. Raczej takiego już jeszcze nie ma.
I uwaga, co teraz zrobi Polak? Polak konkretnie pójdzie teraz do Mining Worlda i zamieni chesty. I Kamil, jakbyś poszedł ze mną, to byłbym ci wdzięczny. Bo chodzi mi o to, żeby teraz ktoś ze mną poszedł i pozbierał przy okazji itemki z tego diamentowego chesta. Dobra, to ja zaraz wrócę, jak będziemy przy query. Dobra, jesteśmy z powrotem i oczywiście zginąłem. Ech, dobra. Stawiamy Ender Chesta na górę i teraz query nasze będzie już wysyłać wszystkie surowce bez wyjątku do naszego Ender Chesta. Powiem wam szczerze, że chętnie bym sprawdził, jak daleko nasze query jest. Jak wiele już wykopaliśmy. Już widzę, że daleko biegnąć nie musimy. <laughs> Tylko że już jesteśmy dość blisko tutaj naszego query. Czyli można powiedzieć, że 1/16 zaraz będzie wykopana. 1/32 już jest na pewno, a 1/16 będzie zaraz. No to powiem wam szczerze, że tak nawet sporo. Właśnie, jeszcze jedną rzecz musimy przestawić w naszym query. Musimy sobie wziąć naszą kartę. Prawda? Już wam pokazuję. Bierzemy naszą kartę i klikamy prawym myszki. I teraz tak. Stone'a, cobbla, dirta, gravla, sand. Zostawiamy sobie. Tak? Tak, zostawiamy. I instalujemy moduł. I teraz fakt faktem, za przeproszeniem zasra nam tutaj wszystko koblem, ale będziemy mieli... Czekajcie, teraz zbiera energię. Teraz zaczyna kopać. Czy on będzie to... Aha, on to skanuje od zera wszystko. Dobra, ale on będzie sobie działał całą dobę i on to ogarnie po czasie pewnym. Tak, po pewnym czasie to pewnie ogarnie i będzie dobrze w miarę, więc te silniki zaraz też pewnie przyjdę ulepszyć. Dobra, zaraz wrócę, jak widzimy się przy systemie. Ok, dobra, teraz tak, chciałem zrobić od razu importer, ale widzę, że nie mamy stworzonej recepturki na coś takiego jak Deconstruction Core.
I od razu powiem wam szczerze, wziąłbym glowstone i stworzył recepturkę na Construction Core. Gdyż to prędzej czy później nam będzie potrzebne. A dzięki temu możemy sobie złapać, szybciutko wyprodukować taki core bez większego mrugnięcia. Ok, teraz tak, czy kabelki mam przy sobie? Mam przy sobie kabelki, więc teraz tak, schodzimy na dół i w tym oto miejscu postawimy pierwszy Ender Chest nasz. Tak, tylko tu musi być oczywiście importer, który będzie zasysał wszystko do układu. Ok. I teraz powolutku on to wszystko sobie będzie zasysał, oczywiście. I powiem szczerze, że możemy sobie chyba stworzyć plecaki, które będą również do tego wrzucały itemy i będziemy to zasysać do układu automatycznie. Dobra, tak zrobimy, ale najpierw jeszcze jedna ważna rzecz. Speed upgrade. Akurat mam 3 sztuki stworzone, więc myślę, że jak tam je wrzucę, to na razie to powinno wystarczyć, przynajmniej na to, co będziemy tutaj tworzyć. No, powiedzmy, że to będzie się wyrabiać jak na razie. Później wyżej stworzę jeszcze stack upgrade'a. Będziemy mieć, wiecie, jeden stack upgrade i 3 speed upgrade'y w komplecie. I to już powinno w miarę tam sobie radzić. W każdym razie surowce już powinniśmy mieć dochodzące do domku, więc no myślę, że jeszcze jest tylko do przeróbki ten nasz system przetwarzania surowców i w sumie to by było na tyle. No, tak mi się wydaje, że po prostu tam to trzeba jedną rzecz zmienić. Ja wiem jaką konkretnie i wtedy już będzie wszystko cacy. No, tak mi się wydaje. Dobra, w każdym razie dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie ulubionych poleconym, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa.